Dzień dobry Państwu, nazywam się Elżbieta Kacperska, jestem pracownikiem Instytutu Ekonomii i Finansów Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie oraz koordynatorem Akademii Przedsiębiorczości S G G W. Dziś dowiemy się, jak zdobyć indeks na Wydział Ekonomiczny, będąc jeszcze uczniem szkoły średniej, czyli porozmawiamy o Akademii Przedsiębiorczości Wydziału Ekonomicznego. Akademia Przedsiębiorczości to program edukacji ekonomicznej przeznaczony dla uczniów szkół średnich, prowadzony w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie na Wydziale Ekonomicznym. Akademia Przedsiębiorczości powstała w dwa tysiące piętnastym roku w odpowiedzi na potrzeby szkół średnich zgłaszane jako chęć współpracy z uczelnią. Celem Akademii Przedsiębiorczości jest przybliżenie zagadnień związanych z przedsiębiorczością, przedstawienie postaw przedsiębiorczych, wskazanie na konieczność rozwijania pomysłów innowacyjnych i aktywności edukacyjnej wśród młodych ludzi. Organizacja Akademii jest dwustopniowa. Pierwszy etap dotyczy zajęć w Akademii, drugi jest to konkurs z zakresu przedsiębiorczości. W pierwszym etapie zgłoszenie uczniów do udziału w Akademii następuje przez szkołę, w której się uczą. Następnie jest logowanie uczniów na platformę, gdzie są przygotowane wykłady e-learningowe. Dodatkowo mogą uczestniczyć uczniowie w wykładach organizowanych w szkołach i na kampusie S G G W. Obecnie ze względu na stan pandemiczny one są realizowane zdalnie. Wszyscy uczestnicy Akademii po jej ukończeniu uzyskują dyplom ukończenia. Organizacja Akademii to dwa semestry. Uczniowie w trakcie roku akademickiego od października do maja uczestniczą w cyklu wykładów e-learningowych i wykładów online oraz w warsztatach edukacyjnych, między innymi z zakresu kreowania kariery zawodowej, gdzie mogą zdobyć wiedzę na temat przyszłych zawodów, takich jak doradca finansowy, makler, spedytor międzynarodowy, ekonomista czy księgowy. Wykładowcy z Wydziału Ekonomicznego przygotowali wiele ciekawych tematów. Drugi etap, organizacja konkursu z zakresu przedsiębiorczości, rozpoczyna się od kwalifikacji na podstawie wyników z pierwszego etapu, gdzie uczniowie muszą uzyskać minimum siedemdziesiąt procent z zaliczenia. Następnie przeprowadzany jest test przedsiębiorczości na podstawie materiału z Akademii. Wszyscy uczestnicy Akademii otrzymują status finalisty i dyplom. Natomiast laureaci konkursu uzyskują indeks na Wydział Ekonomiczny. Indeks można wykorzystać w roku, w którym zdajemy maturę. Laureaci w tym roku mogą wybrać jeden z kierunków Wydziału Ekonomicznego, czyli ekonomię, finanse i rachunkowość, logistykę, zarządzanie, turystykę i rekreację.
Jeśli jesteś przedsiębiorczy, to należy wykonać pierwszy krok. To Ty musisz tego dokonać. W zeszłym roku, w piątej edycji, rozdaliśmy dziesięć indeksów. Może jeden trafić do Ciebie. Zapraszamy do nowej edycji Akademii Przedsiębiorczości we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeśli chcesz zdobyć więcej informacji na ten temat, proszę o sprawdzenie na stronie Akademii Przedsiębiorczości lub na Facebooku. Dziękuję za uwagę.